Jest z nami Monika Róża, bardzo znana polska wizażystka, również moja e, przyjaciółka, która pięknie mnie maluje do koncertów i zanim stała się właśnie osobą, którą jest, czyli mm, kochającą swój zawód e, i pasję, przeżyła no, dużą tragedię w dzieciństwie, o której wcześniej nie chciała mówić, ale bardzo chciałaby pokazać, że można naprawdę podnieść się z wielu tragedii i po prostu być tym, kim się chce. Monika, witam Cię serdecznie.
Witaj.
Powiedz mi właśnie, jak to wszystko się zaczęło, ponieważ Ty w dzieciństwie no, doświadczyłaś tragedii, ponieważ Twój tata, no i oddaję Ci głos, może nie będę mówiła za Ciebie.
Mhm. E, tak, dokładnie. Gdy miałam siedem lat, e, straciłam ojca.
Mhm.
E, popełnił on samobójstwo.
Czy była to depresja?
E, myślę, że tak.
Mhm.
Pewnie jakieś tam i złe towarzystwo, i różne inne powody, które go po prostu do tego pchnęły.
Mhm.
E, no jeżeli chodzi właśnie o tą tragedię, ja tak naprawdę taty za bardzo nie pamiętam. Może z jednej strony to dobrze, ale czasami zdarzało się, że mi się po prostu śnił, że ja rzeczywiście go wołałam, dlaczego ciebie przy mnie nie ma i tak dalej.
Mhm.
Bardzo możliwe, że brak ojca też jakoś tam no, na pewno wpłynął negatywnie po prostu na moje dzieciństwo i nastoletnie życie.
Na psychikę. Mhm.
Jeżeli chodzi o tą tragedię, ona była dość nagłaśniana w moim małym miasteczku, przez co moja mama też była szykanowana, ponieważ wszyscy chcieli zwalić winę na nią, a tak naprawdę wina była zupełnie gdzie indziej.
Mhm. Mhm.
I wina, z tego co ja wiem, z tego co rozmawiałam z wieloma bliskimi osobami, które mojego ojca znały, to po prostu wina była niestety ze strony, myślę, że po prostu depresji i pewnych jego wyborów i, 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 i tego, co, co w życiu ewentualnie robił.
Mhm. Mhm.
Em, konse- Konsekwencją e, tej jego śmierci tak naprawdę było to, że e, rodzice mm, dzieci moich koleżanek w przedszkolu, później w szkole, e, zabraniali się tym dzieciom ze mną kolegować.
No właśnie o to chciałam spytać, ponieważ przed wywiadem wspominałaś, że miałaś nieprzyjemności w szkole, że byłaś na językach przez tą sytuację i, i ty, i twoja mama. No i rzeczywiście nie jedna osoba by się załamała, a ty wzięłaś się w garść i pokazałaś, że potrafisz. No zdobyłaś naprawdę dużą popularność w moim, w naszym mieście, w okolicach.
Znaczy to. Mhm.
Zresztą występujesz w wielu programach, więc myślę, że czasami y, można zdobyć się na taką, tak się zmotywować i no zdobyć to, co się chce, więc...
Znaczy przede wszystkim to nie było tak od razu, ponieważ em, jako nastolatka e, też miałam e, problem z adaptacją się, <laughs> zaadaptowaniem się do otoczenia po prostu.
Mhm. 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 Mhm, mhm, mhm.
Więc em, czy, czy to w gimnazjum bardziej nawet i w technikum, e, zawsze jest taka grupka osób, która stara się znaleźć osobę słabszą. No i oczywiście słabszą osobą byłam ja, ze względu, że wcześniej, y, jak byłam młodsza, nie chcieli się ze mną kolegować, ponieważ no, rodzice tam na- nakłaniały dzieci, że nie, nie, żeby z Moniką się nie kolegujcie, przez tą właśnie sytuację, która miała miejsce.
Tak.
E, Później to spowodowało, że e, ja straciłam pewność siebie.
Mhm.
E, W ogóle zero pewności siebie. E, U mnie to było różnie. Niby chciałam zwrócić na siebie uwagę, ale z drugiej strony e, ta niepewność siebie była wykorzystywana po prostu przez ludzi.
Mhm.
I dopiero jak zaczęłam zajmować się makijażem, dopiero na nowo otworzyłam się na, e, na ludzi, właśnie na znajomości.
Mhm. Na ludzi.
Nagle się okazało, że nie każdy jest zły, że nie każdy e, s- m- m- sprawi przykrość, e, nie każdy jest fałszywy, nie każdy chce źle.
Mhm.
Nagle się okazało, że robiąc makijaże, czy później prowadząc kursy, e, to e, we mnie widzieli jakąś tam osobę, to, to przede mną się stresowali, to mnie czasami trochę się bali, więc ja też, e, moja pewność siebie poszła do góry.
Tak, tak.
E, No i tak naprawdę zawód, e, można powiedzieć, że też mnie w pewnym sensie uratował, bo ja byłam bardzo osobą taką e, zamkniętą w sobie, tylko w domu bym siedziała, w ogóle do ludzi nie chciałam wychodzić, a e, moje sukcesy zawodowe spowodowały, że e, zmieniłam się całkowicie.
Mhm.
Teraz jestem odbierana jako osoba, która jest pełna energii, y, która No i dla jakichś, tak, tak, i, i jest jakąś tam inspiracją dla, dla pewnych osób, no bo w końcu te kilkaset rocznie kursantek do mnie przychodzi, więc jakąś tam inspiracją muszę dla nich być.
Lubi siebie i ludzi. Tak, ja mogę to też powiedzieć, bo cię znam osobiście. Ale z tego co wiem, ostatnie two-, pięć ostatnich twoich lat no nie przebiegało zbyt dobrze i też wyleczyłaś się z depresji. Czy nie, czy uważasz, że o depresji się powinno mówić, czy jednak zamykać ją w sobie? I tak na koniec bym chciała zapytać.
A czy tak, przede wszystkim co, co może w tą depresję wprowadzić? Przede wszystkim albo ewentualnie jakiś toksyczny związek, brak y, wsparcia.
Wsparcia.
Doszła też ta pierwsza fala pandemii, gdzie ja po prostu ześwirowałam trochę, bo myślałam, że wszystko się po prostu u mnie skończy, cały biznes i, i, i to, co robię.
Mhm. Mhm.
Nagle się okazało wtedy, że osoba, która powinna być przy mnie blisko, zaczęła, no nie była dla mnie totalnie wsparciem, wręcz stała się wrogiem i te wszystkie sytuacje w moim życiu, które były rok temu, czyli ta totalna zmiana i uwolnienie się od, od pewnej relacji toksycznej, to wszystko spowodowało, że no, popadłam w jakieś stany depresyjne i no, ciężko mi było do siebie dojść. Teraz uważam, że jest wszystko okej, że już powoli do siebie wracam, no i że muszę wrócić w końcu do tych projektów makijażowych, które miałam zaplanowane wcześniej, a niestety przez to wszystko, co się działo, coś we mnie po prostu pękło i się zatrzymałam.
Tak. Znaczy,
Mam wrażenie, że...
i właśnie o to mi chodziło, dlatego bardzo chciałam, żeby, żebyś wystąpiła w tej części filmu, ponieważ my tak naprawdę nie wiemy, jak wygląda depresja. Wielu aktorów y, pięknych, zdobywających sukcesy, tak jak ty jesteś kobietą sukcesu, a cóż, nikt by nawet nie pomyślał, tak, że takie, mm, takie myśli miałaś, więc bardzo się cieszę i pamiętajmy jedno, kochani, wspierajmy się ludźmi, którzy są dla nas wiatrem w plecy, nie w oczy. Dziękuję.
Dzięki.